Oni proszą o to, żeby właśnie mieć możliwość zawarcia jakiejś formy związku. Pan poseł Połuboczek, Konfederacja.
No tak, ale oni proszą o zawarcie małżeństwa. Małżeństwo to jest w konstytucji zarezerwowane dla związku kobiety i mężczyzny, więc nie mogą zawrzeć małżeństwa.
Nie, na razie proszą o związki partnerskie.
Mogą być, mogą być sobie w związku, niech sobie będą, ale formalnie, zgodnie z konstytucją nie są w stanie go zarejestrować w Polsce, bo taką mamy konstytucję. Na taką konstytucję się umówiliśmy i koniec.
Nie, to jest pańska interpretacja konstytucji. Nie ma powiedziane w konstytucji, że nie można zarejestrować związku, który został zawarty za granicami kraju. Nie ma czegoś takiego. W Polsce przepis mówi o tym, że małżeństwo pozostaje pod ochroną państwa.
Nie można zarejestrować. Ale my w konstytucji mamy tylko małżeństwo.
No wiem, ale jest powiedziane, że małżeństwo jest pod ochroną państwa.
No więc jeżeli nie
Nie ma mowy o tym, że związek zawarty poza granicami Polski...
i jest związkiem kobiety i mężczyzny. Koniec tematu. Tu nie ma, nie ma, nie ma furtki, żeby to był związek mężczyzny i mężczyzny. Ma, małżeństwo to małżeństwo.
Ale ten przepis nie dotyczy związków partnerskich.
Jeżeli... Bo nie ma czegoś takiego jak związki partnerskie.
No są, w innych krajach to funkcjonuje.
No ale dobrze, u nas nie ma. Tak samo jak w Hiszpanii.
Ale to proszę nie mówić, że związki partnerskie są sprzeczne z konstytucją, bo konstytucja nic na ten temat nie mówi.
Hiszpanii... Dobrze, to pójdźmy dalej, pójdźmy dalej. To jeśli w Hiszpanii na przykład Katalonia ma swój parlament, a u nas Śląsk nie, to zgodnie z tym y, Śląsk powinien iść do T S U E i też dostać prawo do posiadania parlamentu. Tak możemy implementować każde prawo, które jest w innym kraju y, Unii Europejskiej. Pójdziemy za daleko. Czy pani, pani jest za e, poszerzeniem dostępu do broni?
Nie, jestem przeciwna temu.
No to, a w Czechach jest ten dostęp dużo większy. Więc ja pójdę teraz do T S U E i powiem, że chcę mieć dostęp do broni.
Właśnie.
Panie pośle, ja panu coś wytłumaczę. Wie pan, na czym to polega? To polega na tym, że my nie wprowadzamy szerszego dostępu do broni, tylko w momencie, kiedy obywatel czeski ma pozwolenie na broń, które zdobył w Czechach, a przyjedzie do Polski, to nie można go ścigać za to, że ma
I ci panowie nie będą ścigani.
Ale on nie, i ci nie będą ścigani.
pozwolenie na broń, po prostu.
Ci panowie nie będą za nic z jakiego żadnego powodu
Ale on ma pozwolenie właśnie na broń tylko w
Ale chodzi o to,
ścigani.
Czechach.
żeby respektować to, co zostało y, uchwalone w innym kraju, a nie to, że u nas ma być to y, implementowane.
No dobrze, ale to pani chce, żeby on, on chodził z, z tą bronią. Ma... No to ja pojadę do Czech, zrobię sobie pozwolenie na broń i przyjadę i będę, będę mógł jej tu używać, tak?
No, zgodnie z tymi zasadami, tak. Jeżeli pan zdobył pozwolenie na broń w Czechach, no to zgodnie z tą zasadą, że
Nie,
Ale teraz tak
jesteśmy
nie. Na
nie działa.
wspólnotą europejską.
terenie Polski zgodnie z polskimi
Nie może.
Nie, nie mam, to uważam, że można
zasadami.
To jest tak samo z małżeństwem.
to zmienić. Ja nie widzę w tym problemu.
Tak samo z małżeństwem. To, że to jest zawarte tam, potem...
Respektujemy pozwolenia, które są wydane i decyzje w innych krajach Unii.
Dobrze. To czyli ja, ja zgodnie z holenderskim, z holenderskim prawem mogę przeprowadzić eutanazję.
Nie.
Mogę. Ale teraz ja pójdę... Bo, nie, ale chodzi mi o to, że w Holandii.
W Polsce nie. No tak.
I ja idę do T S U E, bo też chcę zrobić to w Polsce, tak? I T S U E mówi, okej, w Holandii można, to i w Polsce można.
Nie, no to nie jest, panie pośle, jednak to mówi pan o dwóch różnych rzeczach, dlatego czy czym innym
Możemy tak zaimplementować każde prawo. Ale do